W wieku osiemdziesięciu jeden lat zmarł prezenter polskiej telewizji Stanisław Ryster, który przez ponad trzydzieści lat prowadził teleturniej "Wielka Gra". W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zdobyła nagrodę Super Wiktor. Stanisława Ryster urodziła się drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku we Lwowie. Ukończyła druga liceum ogólnokształcące Marii Konopnickiej w Katowicach, a następnie studiowała prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Pracę w telewizji rozpoczęła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Początkowo prowadziła programy dla młodzieży i teleturnieje. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku do dwa tysiące szóstego roku prowadziła teleturniej "Wielka Gra". W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku otrzymała nagrodę Super Winner Award za osobowość telewizyjną za całokształt twórczości. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w plebiscycie Telekamery zajęła piąte miejsce. Z osobistego punktu widzenia Ari jest przykładem kultury, elegancji i profesjonalizmu, prawdziwą gwiazdą telewizji, jedną z jej ikon. Jej platformą był rodzaj współczesnego internetu, z którego czerpaliśmy wiedzę. Przyciągnął tłumy fanów przed ekranami telewizorów. To była uczta dla duszy. Warto dodać, że po rozstaniu z nadawcą publicznym Stanisława Ryster podjęła decyzję o rezygnacji z życia publicznego. Chroniła swoje życie prywatne. Była dwukrotnie zamężna. Ma córkę Martę z Włodzimierza Rystera.